Zgadnijcie, co tu się wydarzyło? Co się mogło wydarzyć? Taka sytuacja, więc wszystko po to, żeby wjechać pod rampę, żeby śnieg ściągnąć. Znaleźliśmy teraz łańcuch śniegu. Ja wiedziałam, że ten start taki będzie. Ja wiedziałam, że tak po urlopie musi być. Jak człowiek sobie odpocznie, to wiadomo, że pierwszy dzień będzie się wszystko działo. Ach. O. Może na razie ja to wezmę z boku rampy, tak na wszelki wypadek, bo to w sumie nigdy nie wiadomo, nie?